pięćdziesiąt tysięcy złotych, właśnie tyle potrzeba na zniesienie barier architektonicznych na terenie Środowiskowego Domu Samopomocy w Osinie. Jest to projekt sołecki, punkt numer jeden. Prosimy przedstawić, na czym polega ten projekt i zachęcić mieszkańców do głosów.
Projekt ten polega na zniwelowaniu barier komunikacyjnych na terenie środowiskowego domu, a dokładnie ja to nazywam modernizacja drogi wewnętrznej, po której poruszają się osoby z różnymi ograniczeniami przy użyciu balkoników, wózków czy kul ortopedycznych. Ja się bardzo cieszę, że to nie ja i nie kadra, która tutaj jest razem ze mną, nie my zgłosiliśmy ten projekt, a zrobiła to osoba ze społeczności lokalnej, a dokładnie sołtys wsi Osina, pan Jerzy Bober, za co serdecznie dziękuję. Bardzo się cieszę, że wrośliśmy tak tutaj w, w społeczność lokalną, że myśli również o naszych, naszych potrzebach. Nasze zadanie no, w porównaniu z, z, z pozostałymi, no to opiewa na niewielką kwotę. Mam nadzieję, że no, doczekamy się zrozumienia, wyrozumiałości, życzliwości ze strony społeczeństwa i zechcą nas wesprzeć, tym, tym bardziej, że byłoby to bardzo, bardzo przyjemne w roku, kiedy obchodzimy jubileusz dwudziestopięciolecia funkcjonowania naszego środowiskowego domu samopomocy. Żeby nie przedłużać, to ja tak parafrazując to zadanie chciałabym przeczytać króciutki wierszyk. Chcemy, byście dotarli do nas zdrowi i bezpieczni, a warto, bo rośnie tutaj przepiękny słonecznik. Dziękuję, bardzo proszę o poparcie.